Mamy kolejną teczkę. Tu mamy to zdjęcie. Trzeba porozmawiać o nim z kimś. Czekajcie, dobrze mówię? A to zaraz. I to też. Zasadzka na dnie morskim, jaskinia odkrytych przed ekspedycją. Poczekali, artefakt znajdzie się w posiadaniu profesor Daung. I zaatakowali. Napastnicy zabrali panią profesor oraz przedmiot, przedstawiając sobie członków ekspedycji samym sobie. Ta ikonka mówi, że dialog, z kimś trzeba porozmawiać.
You see now, do you?
Pałac umysłu, sorki. Podwodny artefakt, spalone dokumenty. Hybrydy znane prawdę o szaleństwie. Potrzebują artefaktu i architekta, który go znalazł. Dobra.
Splendid horror of the truth.
Wybawcy Alberta, szaleni naukowcy. Obłęd na pokładzie Tytanii. Albert Tormo został umieszczony w szalupie na wodzie, gdyż jego obecność przyprawia załogę o straszne wizje. Albert jest źródłem obłędu. Albert był źródłem obłędu, który zawładnął załogą Tytanii i sprawił, że zaczęli zabijać siebie nawzajem. Teraz jest uratuj ocalałych. Muszę ocalić członków ekspedycji, powiedzieć Robertowi, gdzie się znajdują i rozpocząć poszukiwania Harriet. O, pozostaw badaczy na pewną śmierć. Ratowanie badaczy jest zbyt ryzykowne. I Symonczyk, Harriet, to oni wiedzą, skąd wzięło się to szaleństwo. Huh. No, ratowanie ich raczej lepszą jest opcją. Ja ich ocalę.
Our eyes, eyes to see
I to mi da podgląd na to, jak się zachowywać w późniejszym etapie gry.
distant star.
Jeśli to mocno wpłynie na fabułę, znaczy na fabułę, na... Aha, zebrano cały materiał dowodowy. To jest to, czego poszukiwałem. Super. Jeśli właśnie ocalenie ich wpłynie bardzo na świat i będzie on bardziej chaotyczny, bardziej pogrążony w chaosie, wtedy będę się bardziej skupiał na tych wyborach, choć wydaje mi się, świątynia, którą odkryła ekspedycja, była miejscem kultu osobliwej istoty. Zarówno jej posąg, jak i prehistoryczne ruiny wyglądają, jakby nie były dziełem ludzkich rąk. Weźmy sobie może jeszcze raz spisek i Symonczyków. Hybrydy znały prawdę o szaleństwie, potrzebują artefaktu i Harriet, którego znalazł. Z to wychodzi, żeby ocalić ich. Obłęd na pokładzie został umieszczony na szalupie na wodzie, gdyż jego obecność wprowadza o straszne wizje.
Zadanie pojęto do czynów była obłędem, rozpoczęła masakrę w porcie i Albert był źródłem, który zawładnął załogą Tytanii i sprawił, że zaczęli się... Ale Alberta już nie ma, tak? Więc oni może wrócą do siebie. Ratowanie badaczy jest zbyt ryzykowne. Aha, że jest może Harry, to oni wiedzą, skąd się wzięło to szaleństwo. No nie wiem, uratował tutaj ocalałych, no. Tak jak mówię, lepiej ich ocalić według mnie, niż zostawić na pewno śmierć. Oni nie są niczemu winni, tak? To, że popadli w obłęd, no to już jest inna sprawa, ale jeśli nie będą powodowali tego narastającego chaosu w mieście, nie widzę problemu, by ich zostawić przy życiu. Jeśli nie, to po prostu będziemy wiedzieli, że szaleństwo... Ale fajne. Będziemy wiedzieli, że szaleństwo jest czynnikiem nieuleczalnym. To ciśnienie jakoś, zmiana ciśnienia jakoś tak poobijała trochę? Ale fajnie, że właśnie od razu nam cofnęło i nie musieliśmy jakby na nowo wchodzić do tego cholernego miejsca. Okej, mamy tutaj zrobione. Musimy teraz porozmawiać z na pewno profesora i musimy porozmawiać z tym kolesiem, tak? Tu. Robert ufundował ekspedycję. Robert. Gdzie ty, Robercie, jesteś? No gdzieś tu był w porcie, nie? On chyba ciągle w tym samym miejscu czeka. Tak mi się przynajmniej wydaje, albo teraz nas właśnie przeniesie do niego. Być może tak będzie właśnie, że momentalnie wrócimy. O właśnie. Coś się dzieje. No kurczę, znowu się przewrócił na tej cholery, co jest z nim nie tak? I znowu w domu się obudziłeś? O! Jednak nie. Oskubali cię. Zabrali ci twój odświętny strój. Nie gadajcie, że weszło w coś w nas. O kurde. Czy byśmy teraz mieli moce obcych? To byłoby dobre, ty wyszeliwujesz z ręki, nie wiem, mackę.
Gdzie jestem teraz? U Roberta? Czy to jest moje biuro śledcze, tymczasowe? Urzędowe ekspedyty, to wszystko wiemy. Tak, jesteśmy u siebie w domu. Co tu jest? To już jest stare.
Never again, they say.
No właśnie, to jest stara wiadomość. Tu jest nasz drogi obraz, który
Crew of the Cyclops.
już znamy. Z racji tego, że lekarze z psychiatryka w Bostonie próbowali mi pomóc. Było ciężko. Najpierw zadawali pytania. Myślałem, że ktoś przekaże moją opowieść władzom, ale zrobili tylko listę tego, co mi dolega. Bałem się wody, więc zawinęli mnie w przemoczone prześcieradło. Opowiedziałem im, co widziałem w ciemności i trzymali mnie związanymi oczyma w ciemnych pokojach. Nic nie pomagało, a zaczęli używać elektrod. Myśli mi się mieszały. Tylko słowa lekarza trzymały mnie przy zmysłach. Powiedział mi, kim jestem i jak mam myśleć. Dawał mi leki, które pomagały. Chyba się do tego przyzwyczajam. Pytanie tylko, czy to dobry znak.
<sighs> No matter how much of this I chug down, the visions.
I z racji tego, że już mamy ten, to po prostu sobie zmienimy strój. No. A który mieliśmy w ogóle? Chodźcie na przyjezdne. Torba mi się podoba, taka wielka, fajna. <coughs> To chyba sobie nawilżę trochę gardło. Albo i nie, bo nie mam już czym. Spoko. Po prostu ślina musi mi wystarczyć. Tutaj nic. Miałem sprawdzić coś jeszcze i nie sprawdziłem. Dobra. Chodźmy na zewnątrz. Czy coś mi się tutaj nowego pojawiło? To standardowo. Cóż. Tu nic. Nowe wiadomości, nowe informacje, coś, cokolwiek. Nie, ale rzeczy zbieramy.
The door won't budge.
No właśnie, oni drgną. Tutaj też nie, tutaj też nie. Chodźmy do góry jeszcze, bo tutaj różne rzeczy mogą być pochowane, więc wiadomo, warto zajrzeć. O! Nie można podnieść niczego więcej. Skoro nie można czegoś podnieść, dokumenty, mój pamiętnik, okej. Skoro czegoś nie można podnieść, to ewidentnie trzeba coś stworzyć. Dobra, to chyba naboje. Tak, proch strzelniczy mogę podnieść. 12.
Okej. I teraz będę mógł podnieść proch strzelniczy. Hihi, jak ja wszystko wiem. Tutaj nie ma nic. W kibelku zostawiłeś mi coś, kolego, przyjacielu drogi? Nie, nie ma nic. Tutaj nic. Tutaj nic. Tutaj jest ten przeklęty obraz. I nie ma nic. Wiecie, wolę sprawdzać, bo czasami może być tak, że się coś tutaj odnawiało, albo pojawi się dopiero wraz z rozwojem całej tej tutaj fabuły. Okej, on tutaj sobie jest, po prostu, bo jest. O, coś nowego. Notatka o znakach. Darren, w końcu zaczynam to rozumieć. Miejscowi używają symboli, by oznaczać szczególne miejsca. To już wiesz. Dowiedziałem się, że to tradycja jeszcze sprzed czasów powodzi. Trochę jak znaki wędrownych robotników w całych Stanach. Widziałeś ten znak w kształcie litery H na niektórych drzwiach? Oznacza to, że ktoś mieszka w danym domu. Znaki wyglądające jak kratki oznaczają przydatne przedmioty w różnych schowkach. Znaki w kształcie litery V to niebezpieczne miejsca. Mówią, że można tam znaleźć niezłe skarby. Nie wiem, o co chodzi z tym znakiem ze spiralą. Sam sobie zobacz. Ale jak zobaczysz znak z krzyżem i trzema K, sięgaj po broń. Okej. Opowieści, dokumenty, informacje o znakach. Nie będę z tobą na razie rozmawiał, wiesz? Nie przypadam za tobą za bardzo. A tutaj chyba coś było, jakiś schowek, nie? O. Prężyny, łuski, spoko. Z tamtej strony chyba nic nie było. Masz coś mi do powiedzenia?
I'm watching you, newcomer.
Zobacz, nie było dla ciebie nic dziwnym, że ktoś mnie przytłaszczył do tej... No dobrze. Jeb, wychodzę. Musimy się udać teraz do pana tego, nie? On był gdzieś tutaj. No, on był tutaj, nie? Tak mi się wydaje, że on był tutaj. Więc cyk. Do, cyk. Ja nie wiem, naprawdę nie kojarzę, gdzie ja z nim rozmawiałem ostatnio. I najgorsze jest to, że nigdzie nie zostałem o nim poinformowany chyba. Gdzie go znajdę. No ostatnio on był widziany tutaj, nie? Przed tym domem. Ale czy on tu jeszcze... Nie, on gdzieś w domu był. Kurde. Ale czy ja kojarzę, w jakim on domu był? Może gra mi coś powie.
Starego gaju. Tu. Chyba nie? Tak. Tutaj. Kurczę. To jednak muszę iść tu. Dobrze, że sobie zwróciłem uwagę na tą notatkę, bo tak to byłoby kiepsko, bym teraz łaził, błądził i nie wiadomo co jeszcze. Wpadłbym pod pociąg i umarłbym jeszcze. Nieszczęśliwy. Dobra. Cyk. Najbliżej będę miał z policji. Nie, stąd. Więc idziemy tu. Oakmont jest pełne złudzeń. Większe z nich włączając w to złudzenia, coś tam. Budynki Oakmont nie mają numeru. O, koleś chciał pozamiatać, ale mu coś nie wyszło. Tu muszę iść. Policjant. Tak, tu. Więc idziemy. Będziemy szli tą piękną drogą. Tu. O kurde, przez potwory trzeba przejść. O, nie masz tego znaku. Czyli tutaj są dobre łupy. Ale ja mam tyle naboi, że mogę co najwyżej mnie w tyłeczek pocałować te łupy. O, już dźwięk się zaczyna. Muszę biec wprost. Czy tam jest jakiś statek albo coś? O, już nie ma tego, co było ostatnio, ale to w takim razie jak tego nie mam. Popatrzcie, tu możemy sobie zwiedzić. A nie, nie możemy. Dobra. To zasuwamy. Oni niech się pojawią jak chcą. Mnie to akurat nie interesuje. O, jest przejście. Super. Jedź, jedź, jedź. Dobra, uciekliśmy im. Dobrze, że nie ma stworów bagiennych, bo to dopiero byłoby porażką. Ja musiał jeszcze z bagiennymi stworkami się tutaj naparzać. O kurde, oni są na środku wody. Totalny bullshit. Mogliby tu zrobić jakąś ścieżkę. Ja pierdzielę, bo ja co? Tu jest ich posiadłość. Ale mnie interesuje ten tutaj znacznik. Że mógł się szybciej tutaj do nich przenosić. A tu dużo ludzi się zebrało. Gas station. Już? O, dobra. A tu jest ich posiadłość. Posiadłość małpo ludzi.
Puh. O, super. O. O, fajnie. Cześć. Czy ja mogę tu coś zajumać? Uuu, ile ochroniarzy. To mi się podoba. Znaczy, bynajmniej podoba mi się to, że ma tyle ochroniarzy. Ale podobają mi się ich bronie. Pyk. Aha. Aha. Czy to jest taka mała lokacja, tak? Masz jakąś córkę może? <laughs> Albo coś? No nie wierzę. No poza tym, że ma w domu dużo roślinności, tym bardziej przy ogniu, to stwierdzam, że koleś jest wyjątkowo samotny. Więc ciekawi mnie, jak on spłodził tego chłopczyczka. Hello!
I've got news, Mr. Throgmorton. The expedition members are alive. They're on the seabed in the sunken ruins, some sort of ancient temple. They have enough air, but
What happened? Why didn't the sailors help them?
the crew of the Titania mutinied against Sanders. The only man who escaped was your son. They put him on a lifeboat.
The mutineers will face justice, throwing Albert to the whims of the sea.
I'm afraid that's not all. The Innsmouthers took the expedition's discoveries and kidnapped the professor.
What? Those degenerates. How did that happen?
The Innsmouthers, they knew about the temple. They waited there, hiding until the professor took what the Innsmouthers call the seal.
But how did they manage to catch my scientists off guard?
It seems that after the seal was taken from its place, everyone in the expedition suffered some kind of mental breakdown. The Innsmouthers must have known about that, waited for the right moment. Then they made off with Professor Doe and the artifact.
Drock! The Innsmouthers! Do you have proof they were involved?
One of the attackers was killed by a member of the expedition. I have a photo.
My expedition failed. My boy was killed. This is more than personal, Mr. Reed. This is a threat to everyone.
They have Harriet and the artifact she found, but she may still be alive.
That's why I hesitate to wipe their fish-faced kin from Oakmont this instant. But we won't sit idle. Find them, Mr. Reed. Not the grunts, but their leaders. Infiltrate their ranks if need be. Bring me my professor back.
Aha.
I'm looking into the madness, not politics and power games.
And your best source of information is currently in the slimy hand. Professor Doe shared the visions. She found something inside those ruins. There's also a more delicate matter.
I can be delicate when it matters, so shoot.
I have a colleague, you might say.
I'm a detective, Mr. Throgmorton, not a burglar.
I don't care for your insinuation, Mr. Reed. I would never be so crass as to hire a thief. I had a meeting arranged with Herbert. One of great importance, shall we say. One at which he...
Okej.
That sounds simple enough.
Very good, Mr. Reed. There is one final detail. This case must remain secret, and you must not...
Discretion is my...
Indeed. Here is Herbert's address and an advance.
Have a good day.
Wow. Wow. Nie chcę mówić. 2 punkty umiejętności. <coughs> Ale dobra, chyba zanim pójdziemy główną drogą, chcę, abym odnalazł pozostałych. Na tego to muszę zbadać sprawę ataku na ekspedycję i porwania Warara, ustalić, kto jest za tym. Została zakładana w sprawy została porwana, co została na pewną śmierć. Wszyscy pacjenci charakteryzowali się wyraźnymi cechami rybopodobnymi, syndromem i sumut. Tak, na to miejsce. Jedna z atakujących został w trakcie scysji. Miał przy sobie sztylet oraz opiewa amulet, który to nie mógł być jedyny atak, za którym stała ta grupa. Z całą pewnością istnieją dowody na więcej tego typu na całym terenie miasta. Dobra, czyli to jest tam takie do wiedzy, trzeba iść. A tu delikatna sprawa. Poprosiłbym, bym odwiedzić, co się stało z Herbertem. Mieszka w Goldbridge Road w dzielnicy Stary Gaj. Jego dom znajduje się pomiędzy... Zobaczmy. Edytuj. Gold... Czekajcie. No, kurczę, no rusz się. Anuluj. Stary Gaj. Gold... Czekajcie. Gold Road. Stary Gaj. Gold Road jest pomiędzy Wind... Gold Road się ciągnie tutaj. Pomiędzy Lockdown, Windhalf i Century. Century i Windhalf. Pomiędzy. Czyli tutaj gdzieś, w tej okolicy. Bo to jest tu. Goldbridge Road pomiędzy Wind.
I Century. Czyli gdzieś tutaj. Trzeba bardziej obstawiał tutaj. Tu Century się też ciągnie, tu jest Wind, tu jest Century pomiędzy tutaj. Dobra. Więc teraz weźmy sobie zdolności. Weźmy sobie podwojone nagrody wykonania zadania gwarantowane. I ekspert. Ach, jeszcze nie mogę. Czyli jeszcze to. I dopiero potem weźmiemy sobie eksperta. Chyba żebyśmy sobie wzięli tą ostateczną i potem byśmy sobie wzięli ataki w zwarciu. Nie, chodźmy najpierw tu. Cyk i dopiero to będę mógł wziąć to dodatkowe 10, czyli 25% szans na dodatkowe
I'm not in the mood for chit-chat, Mr. Reed.
tutaj przedsięwzięcie, jakim jest dodatkowa szansa na brak kosztów ulepszania. Ale dobra, w tym odcinku to jest wszystko, moi drodzy. Ja wam dziękuję za uwagę, zapiszę sobie. Zapraszam was na kolejne odcinki z gierki, no i trzymajcie się. Pozdrawiam was. Hej!